dwieście osiemdziesiąt no, razy trzy. Ech, dwieście osiemdziesiąt razy trzy. Praktycznie jeden kryształ za każdego. Tak, poróbmy. I jeszcze jeden, dobra. Mm, no to może dwa drewna tym razem. Jednak tego drewna mamy nadmiar. Zróbmy tak, że będą dwa oddziały. I może ten Osir gdzieś poleci na dół, może go jakoś wywabi, także jeszcze nie dojdzie w tym dniu. Tam, gdzie nie powinien wściubiać nosa. Ale pieniędzy to mamy beznadziejną ilość. Może chodźmy do tych smoków, bo chyba nie mówiłem w sumie, że w sumie <laughs> warto tam podejść troszeczkę. O, możemy nawet uciekać cały czas, bo jakoś do nas nie dotarł. Chociaż chyba ma więcej ruchu od nas, no, może mieć, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. O, ale pozostawiał jeszcze trochę surowców. Mamy drzewo zwiększające poziom, to też dobrze. Czy ta świątynia zwiększa punkty ruchu? Nie. No dobra, chodź. Weźmiemy cię. No i tę skrzynkę, chociaż trochę złota więcej. No i poczekamy na nasz zamek. Tutaj zamek zbudujemy. Tutaj też by wypadało. Te magazyny zasobów wszelkie. Mm, dużo, dużo rzeczy. Okej. Ten, ten chyba nie był silny. O! No proszę. O nie. <laughs> Tego nie chciałem zobaczyć. Z jednej strony. Mm. No ta jest pewnie silna, no i ma dużo strzelców. To co? Nie no, nie ma sensu tam iść Agraelem bez armii.
Smok cienia? Czego ode mnie chcesz?
Zbieramy, składujemy, przemieniamy. Wyświadczysz nam przysługę.
Być może wyświadczę. O co chodzi i dlaczego powinienem ci pomagać?
Stu łuczników, elfy, stu.
To zajmie trochę czasu, a choć łuczników jest pod dostatkiem, nie można tego powiedzieć o czasie. Co dostanę w zamian?
Coś w sam raz, coś stosownego do twoich małych potrzeb. Nie targuj się, zacznij kosić.
Nie masz już nade mną władzy, a twoje propozycje zawsze mają drugie dno.
Przyjmij nasze rady, przyjmij naszą pomoc. Daj nam elfy, opłaci ci się.
Tak, dokładnie tego mi właśnie było potrzeba.
No, czyli nie musimy wcale walczyć z tymi smokami, tylko dostarczyć im stu łuczników elfich i wtedy nas przypuszczą. Wypełnij smoczą misję. Smoki, nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać po tych tajemniczych istotach. Mogą one stać się potężnymi sprzymierzeńcami lub śmiertelnymi wrogami. Smoki chcą, by Agrael dostarczył im stu myśliwych bądź łowczych. Jeśli Agrael zdoła wypełnić swoją misję, droga do Erewel będzie oczyszczona. No. Tak jak było napisane. Aż cztery tury zajmie powrót do zamku. Koszmar. No ale teraz jak tamten tutaj przylazł, to nie wiem, czy jest sens y, starać się rozwijać ten zamek nadal. Bo on go chyba i tak przejmie. A ja mu jeszcze rozwinąłem. No i trzeba było w ogóle się nim nie przejmować. Tydzień pingwina, chociaż tutaj te jednostki mu zabiorę jeszcze. W sensie zrekrutuję to, co by on mógł. O, Wengala posłał. Hmm. O, Gilraen wrócił. <laughs> Nie ma dość po poprzednim. Dobra, na pewno wykupujemy, żeby on ich po prostu nie miał.
Dobra. Gdybyśmy chociaż mieli bohatera na wysokim poziomie, to wtedy by się coś więcej opłacało. Nie wiem, czy przez te impy nie mamy jakoś zmniejszonego, zmniejszonego ruchu. W trójce to tak działało, ale czy tutaj też? To nie wiem. <laughs> Weźmy tych też. Z zamku nam nie będą uciekać te elfy. Też chyba. Jej, pięć tysięcy za ulepszenie sukubów. No to może się wstrzymam. Tak, odwiedzaj sobie te wszystkie miejsca. No, czemu jeszcze nie idziesz? Idź. Już pozbądź się mojego zamku. Albo nie. Czemu mnie ciągle zmuszasz tutaj do walki Agraelem z tobą? Nie podoba mi się to. Weź się chociaż zbliż do mojego zamku. No ale jak tego nie chcesz odbić, no to nie odbijesz go tymi pozostałymi raczej. Hmm, nią może. Też bez przesady, ona też nie jest jakaś super. Zbuduje zamek i będzie dla niej dużo ciężej. Też dużo wymaga pieniędzy to strasznie. A ile byśmy wykupili? Psy to w ogóle lepiej byłoby oszczędzać chyba na razie. Tak te osiem bym wziął. Hmm, nie no, może wszystkie weźmiemy. <laughs> A kto tutaj jest? Alastor. No dobra, ale weźmy teraz te rogate bestie wszystkie. Niech będą psy, sukuby. No to te sukuby ulepszymy sobie jednak. Aż tak dużo armii tu na nas nie czeka. Jakoś tych domków na drzewie nie chce mi przejmować. No i dobrze.
Tych czartów mamy dużo, bo on w ogóle się na nich nie skupia. Hmm. Moglibyśmy ulepszyć rumaki. No i w sumie dużo ich mamy tutaj. Ale jak ich nie ulepszymy, to aż szesnaście kupię. No to może jednak nie ulepszamy. I tych też nie ulepszę, bo nie mam pieniędzy. Ech, okej. Jak teraz sprawa wygląda? O, poziom zagrożenia średni. Co, idziemy już? Możemy iść, żeby troszkę tego ruchu mniej stracić. O, jednak zbiera surowce. Szkoda. Cofa się. Tchórz. Mm. No nie wiem, może się jakoś go dogoni. A ta Dirael jest tutaj? Nie, to Gilraen. To kto jest tutaj? Tu jest Dirael. Ale ona jest poziom zagrożenia niski. Dobra, myślę, że to miasto się obroni z tym, co tutaj pozostało. Weźmy sobie Alastora. Obrońcę. Hmm. Co to by się fajnego dało porozwijać? O, może bym zbudował magazyn zasobów wreszcie. Będzie więcej rtęci. O, to jednak przejął sobie. Ma żywiołaki powietrza. Hmm. To musi mieć taki specjalny budynek do żywiołaków. Nie. <laughs> Nie idź tam. Już rezygnowałeś, żeby tam iść. Musimy go jak najbardziej osłabić. A, ale nie, nie robiłem zamku. O. <laughs> To jednak troszkę mamy, powiedzmy, pseudo przewagę. No, od tej się obronimy. Możemy dwór strachu kupić. Więcej rumaków będzie. No i teraz jak najmocniej osłabić tego wroga. No ale <laughs> to bez przesady, aż tak źle musi być.
Jednego tylko? Aż tak mało obrażeń zadajemy? No, ty aż więcej zadajesz. Trzy. Mogłem zrobić więcej grup rusałek. To byłoby chyba jeszcze lepiej. A ty już doleciałeś? Oni mają jakiś zwiększony ruch? Gdzie to jest napisane prędkość? Prędkość sześć. Mają zwiększony ruch. Hmm, Wyngal może też mieć ten. To coś, co my mamy. Okej. Chociaż zdążą te nasze jednostki tutaj coś porobić. jeden do trzech. No on pokonał piętnastu tych łuczników mistycznych. No to mam nadzieję, że nie będę gorszy niż komputer w tym momencie. Chociaż. No, co to zrobisz? Aha. No i te głupie smoki tutaj zaraz przylecą. Pewnie. Czemu miałbyś tak nie zrobić? jeden do dwóch. Też jeden do dwóch. Ale nie jesteś jakiś taki mocny. Powinieneś wszystkich załatwić. Nawet takiemu słabemu bohaterowi zwłaszcza. No a tak się starałem ochronić to miasto. Bez sensu. No ale stracił szesnastu. <laughs> To powiedzmy, że wyszło lepiej. Hmm. A teraz byłoby fajnie go dopaść na polu, no nie w zamku. Znaczy w, w zamku. Mm. W polu, nie w zamku. Gdzie tego skuba mi skubnąłeś? Aha, bo w zamku walczymy. No dobra. No to zrozumiałe. Myślałem, że będziemy walczyć nie w zamku. No i <laughs> mamy takie same straty. Dobra. Szybko to załatwiamy.
Tylko teraz ten może mi coś więcej zrobić. Co ty zrobisz? A, nic nie zrobisz, bo jesteś leszczykiem. Hmm. No i akurat się zdążyliśmy schować. No to ja bym może jednak kupił tutaj to. Możemy z trochę tego zużyć i trochę tego. Do tego mamy magazyny zasobów. Ok. A tu co? Pomiot chaosu. Więcej rogatych bestii. Świetnie. No i teraz ty, Węgel. Wypadł stąd. O, nawet się nie ruszył. Boi się nawet ruszyć. Sparaliżował go strach. Weźmy sobie polanę jednorożców. Będzie jeszcze lepsza obrona. No i co, uciekasz? Jeszcze zabiłeś mi tak dużo. Mm. Jakby nie uciekł, to byłoby lepiej. Weźmy ich jakoś tak poustawimy, żeby te smoki może jednak nie doleciały. No tylko nie wiem za bardzo, jak to zrobić. Może z jedynki zrobimy z tych. No i tak dolecą. No co to jest? Naprawdę ma za, za bardzo, za dużo bonusów ma. No co tu innego mam powiedzieć? Wszyscy dolatują. Jak chcą. Ech. No, także bardzo fajnie byłoby kosie pozbyć. Tak na dobre. <laughs> No czemu one tak daleko doleciały? On musi mieć chyba większy bonus jeszcze niż ja. To czekajmy. Hmm. Oj, możemy się pozbyć w sumie strzelających. Fajnie. dziesięć zabitych. Ich jest tylko siedemnaście. No co to, co to za głupota. O, on ma osiemnasty poziom, chyba sobie wbił na tym oblężeniu, co przed chwilą prowadził.
Atakujemy smoki. No i stracił chociaż ruch. Kto tutaj teraz się szybko pojawi? Ty, wy się pojawicie. Hmm. Ale wy zaata- będziecie zaatakowany przez rogate bestie. No to może jednak zaatakujemy tak. Okej. trzy do dziewięciu, no nieźle. Super. <laughs> dziewiętnaście. Nie. Weźmy ich tutaj, zniszczmy na dobre. <laughs> A, czarty to tam. Czarty se możesz atakować. Rumaki dopiero się pojawią. A wy tu macie kamień jeszcze, a tak to by sobie doszli do tego. O. Zaatakujmy może. Jakby był ten ogień, to by coś więcej zrobił, ale nie było. Kula ognia. O, dwóch zaatakujemy. Albo tych wszystkich. Dobra, może tych wszystkich. Dobra, teraz tylko tak, żeby on nie zdążył uciec. Nie wiem, czy to możliwe. A się postarajmy. O. Ciekawe. Ale będzie kontratak. Tylko jak skoczymy, to nie wiem, czy... Nie wiem, czy by nasze te dotarły. No i tutaj psy muszą zniknąć. Niezbyt dobre rozłożenie tych wszystkich przeszkód tutaj mamy. Jeszcze oczywiście, no, tak nie miało być. Dwa. Dwa stracone. A jakbyśmy przyspieszyli się, no bo chodzi o to, że jak Wyngal będzie miał turę, to on ucieka na sto procent. No i niezbyt mi się to podoba, bo bestiami sobie znowu zablokujemy te enty. No to po zawodach. A mógł mieć jakieś fajne artefakty na przykład.
No trudno. Kogo tu sobie weźmiemy? Aha, nikogo. <laughs> Pięknie. I co, znowu nie mamy za bardzo armii? Nie wiem, czy się opłaca iść po ten zamek na dół, ale chwila, bo tutaj mamy te diabły. Tutaj one na nas na pewno czekają, jestem pewien. Weźmiemy je sobie. A tutaj nawet możemy ulepszyć. Ale na razie nie. Który ty masz poziom? dwudziesty piąty, ale kiedy kolejny poziom, to jest ważniejsze. No i cała masa jeszcze doświadczenia, ale moglibyśmy się na tym drzewie poduczyć. Tylko chwila, tu sobie na pewno karawany ściągniemy. Czemu bohatera nie można dalej wy- wyciągnąć? Bez sensu. Dobra, idziemy po to. Czym prędzej. No nie wierzę. Co to za straty są. Ale warte chyba świeczki. Za dziesięć klejnotów awans. Hmm, zdolność otwierania bram jest skuteczniejsza. Mamy dwadzieścia procent więcej rekrutów. No to możemy sobie to wziąć. dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent więcej jednostek będzie. I wracamy po jednostki. Nie ma rady. I chyba sobie tutaj jeszcze pozbieramy. Co jest niżej? A, tu jest kryjówka złodziei. Domki na drzewie. Hmm. W sumie możemy to ulepszyć, skoro już i tak mamy ulepszonych, to nie będziemy tutaj słabszych mieć. A tutaj? Tutaj brama drzewców. O, dla ochrony. Powiedzmy, że byłoby fajnie, ale jak widać ta ochrona i tak nie daje się zrobić fajna.
No idź, idź. Tutaj zawsze jest jakieś takie opóźnienie po nowej turze. E? O, on tu wysłał sobie akurat. Planetarium też możemy odwiedzić. Ulepszone rumaki, no wszystko by się przydało ulepszone. A poczytajmy o ulepszeniach tych. Arcydiabły i arcydemony. One siarki wymagają. A czemu ja nie mam siarki w ogóle? Mam łączny dochód plus trzy, a zero siarki mamy. Arcydiabeł. Potężne arcydiabły wznoszą się ze swojego ognistego królestwa, aby dowodzić armiami piekieł. Potrafią teleportować się w jakiekolwiek miejsce na polu bitwy, nikt zatem nie może uniknąć ich brutalnych ataków. Arcydiabeł może przywołać czarcie lordy do walki w swej sprawie. O tym w ogóle zapomniałem. E, tak, to ma właśnie to przywoływanie czarcich lordów. Raz w trakcie walki jednostka może przywołać czarcie lordy, by zastąpić nimi zabitych żołnierzy. Ilość przywołanych stworzeń zależy od ilości jednostek, które korzystają z tego talentu. No a jeśli chodzi o arcydemony, arcydemon to prawdziwy dowódca piekielnych armii. Ogromny, okrutny potwór spogląda z góry na pole bitwy, zabijając wrogów przerażającą bronią. Arcydemon potrafi nie tylko nagle pojawić się przy wrogu, potrafi również przyciągnąć wroga do siebie, ułatwiając sobie zadanie mu śmiertelnego ciosu. No i zamiast przywołania śmie- yy, czarcich lordów ma nieodpartą teleportację. Arcydemon może wziąć na cel każdy oddział, który znajduje się w zasięgu jego ruchu, bez względu na to, kto nim dowodzi, i teleportować go na niezajęte pole możliwie najbliższe swojej pozycji. Tak może przyciągnąć do siebie jednostki. Ehm, także wydaje mi się, że on może być lepszą opcją. Statystyki też ma lepsze, chociaż prędkość ma niższą. Ma prędkość tylko sześć. I tylko ta prędkość, inicjatywa gorsza jest w jego przypadku. Ale myślę, że ich weźmiemy. Tylko nie zdobywaj tego artefaktu. Jesteś za słaba, żeby go zdobyć. Pamiętaj o tym. Dobra, idziemy. Ten tartak to już sobie zostawię, bo i tak mamy drewna dużo. Kupimy kuźnię, żeby mi się ciągle nie podświetlało, że można coś tu zbudować. Bo mnie zawsze korci. Dobra.
Mam nadzieję, że teraz już zajmiemy jakieś kolejne miasto tego przeciwnika. I znowu coś można zbudować. Gildię magów można ulepszyć. A tutaj co? Aha, dziesięć rudy i tyle. I będzie można już ulepszyć też czarcich lordów. W sensie czarty do czarcich lordów. Albo do czarcich pomiotów. Kolejny trudny wybór. Hmm. Z tych domków na drzewie to chyba zabrałem wszystko. Więc nie ma co tam próbować. O, nie lubię robić takich pustych tur. No ale co zrobić, jak nawet bohatera żadnego mi nie pozwolili ogarnąć. No, Delep idzie słaba. Na szczęście słaba. No ty chyba idziesz po armię. Tylko tutaj, no bohatera nie kupimy, ale jednostki to lepiej wziąć. Może tym razem tych. Dobra. Pierwszy raz od dawna nie ma go w podziemiach w naszej miejscówce. I mamy też, też powiedzmy po raz pierwszy, dużo zasobów. Hmm. To nie fair. On może mieć tyle bohaterów, a mi nawet nie dadzą do zrekrutowania żadnego. E, chwila.